ZumiWideo prezentuje.
Salony jubilerskie Quatro są bezpośrednim importerem biżuterii włoskiej wykonywanej według najnowszych trendów światowej mody. W naszych salonach znajduje się szeroki wybór precjozów z kruszców i kamieni szlachetnych. Oferujemy biżuterię klasyczną, pierścionki zaręczynowe, brosze, bransolety, wisiory i kolie. Wykonujemy także biżuterię na indywidualne zamówienie. Nasze brylanty posiadają unikalne certyfikaty sporządzone przez wybitnych rzeczoznawców. Kolekcjonerów zachęcamy do zapoznania się z ofertą złotych monet ze wszystkich stron świata. Jako pierwsi w Polsce otrzymaliśmy także koncesję na skup i sprzedaż złota dewizowego i użytkowego w obrocie hurtowym i detalicznym. Doświadczeni doradcy pomogą wybrać coś, co zaspokoi najbardziej wybredne gusta. Zapraszamy do salonów jubilerskich Quatro w Warszawie.
Zumi. Więcej o firmach, produktach i usługach.